Dzień dobry, witam serdecznie, Miłosz Mielnik, zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu, to było tutaj mniej więcej na tych szczytach. Nastawienie było prowzrostowe. Akurat po tym spotkaniu, po nagraniu cena zrobiła korektę, jeszcze jedno wybicie. Następny dzień z rana, to akurat pamiętam, było to wybicie. Następnie bardzo agresywny ruch w dół. Ja osobiście tutaj miałem pozycje długie, czyli tutaj kupowałem. Nastawienie było prowzrostowe, tutaj ładnie nam cena doszła do tutaj dosyć agresywnie do dobrego poziomu. Miałem tutaj kupno z dołków, z niższych ram czasowych. Natomiast nie zdecydowałem się tego zamknąć tutaj na 40 pipsach mniej więcej zysku i summa summarum tutaj oddałem te zyski całkowicie. Cena zawróciła, wybiła ten poziom, także zmieniła całkowicie nastawienie. Jak dla mnie, tak? Czyli ja miałem tutaj nastawienie prowzrostowe, dalsze wybicia tych tutaj poziomów, czekałem na bardzo agresywne ruchy wzrostowe, natomiast cena zanegowała, okazało się, że na wykresie dziennym tutaj te tutaj poziomy przytrzymały i stąd mamy tutaj to zejście. Teraz wracając na wykres godzinowy, z wykresu godzinowego, jak dla mnie, po tym tutaj zejściu w dół cena zmieniła nastawienie, czyli ja tutaj będę szukał pozycji krótkich teraz, czyli będę grał na spadki, będę to robił mniej więcej na poziomach 1.1366, 1.1375, bądź tutaj przy praktycznie 1.14, czyli 1.1395, tak? Czyli mniej więcej przy tych poziomach. Czyli najlepiej, gdyby, dla mnie najlepszy scenariusz jest taki, że teraz idziemy w dół na eurodolarze, no mniej więcej możliwe, że gdzieś do tych poziomów, tak, a następnie jeszcze jedno pociągnięcie w górę i tutaj gdzieś przy tych poziomach będę szukał sprzedaży. Oczywiście to by był idealny scenariusz dla mnie. Gdyby tak, jeżeli tak będzie się realizował, no to będę tutaj reagował na tych poziomach i szukał tutaj pozycji krótkich. Natomiast teraz osobiście przeczekam. Mimo że jest tutaj duża szansa na to, że cena zaraz zejdzie w dół, to może być spadek nawet po około 40, tak, 50, 60 pipsów. To nie jest dla mnie setup, to nie jest zachowanie ceny, na której ja gram, dlatego po prostu to przeczekam i poczekam na jeszcze jedno pociągnięcie tutaj ewentualnie wyżej i tutaj będę szukał sprzedaż. Tak, także dla mnie najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że teraz schodzimy w dół, następnie jeszcze jedno wybicie i gdzieś przy tych poziomach sprzedaż. Natomiast troszkę mniej prawdopodobny scenariusz, natomiast też możliwy, że będziemy ciągnąć tutaj na euro wysoko, mocno w górę, tak? Czyli jakaś mała korekta i dalej w górę. Jeżeli tak będzie się działo, oczywiście będę patrzył na strukturę tego ruchu na tych poziomach Możliwe, że to będę sprzedawał, natomiast jeżeli wybijemy te poziomy, no to wtedy tutaj możliwe, że wrócimy do tych ruchów spadkowych. Przepraszam, ruchów wzrostowych, mocnych ruchów wzrostowych. To jest dla mnie mniej prawdopodobny scenariusz. Oczywiście, jeżeli on się będzie realizował, no to będę reagował. Natomiast na teraz czekam na coś takiego. Tak? I to by był plan na ten tydzień na euro. Także zobaczymy, czy tak się zrealizuje. Także pozostaje nam tylko teraz poczekać, aż cena coś dorysuje i ewentualnie reagować. Także to było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia za tydzień w poniedziałek.